Opony to jeden z najpowszechniej generowanych odpadów w dzisiejszych czasach. Szacuje się, że rocznie wyrzucamy do środowiska około miliarda opon. Dynamiczny rozwój motoryzacji wymusił rozwój technik ich zagospodarowania. W dzisiejszym odcinku Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce znajdujemy się na terenie firmy RECYKL S.A., która właśnie odpowiada za odzysk i recykling opon. Serdecznie zapraszamy.
Wbrew obiegowej opinii, opony da się poddać skutecznemu recyklingowi. Recykling materiałowy z opon jest bardziej złożony niż odzysk metali, szkła czy tworzyw jednorodnych. Opony, oprócz gumy otrzymywanej w wyniku nieodwracalnej reakcji wulkanizacji, zawierają stalowe mocne włókno, tzw. kord, który podczas recyklingu należy oddzielić.
Jesteśmy gośćmi w firmie RECYKL u pana prezesa Macieja Jasiewicza.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan od 2005 roku prezesem firmy, która przetwarza odpady poużytkowe, przetwarza opony. I z tego, co nam udało się ustalić, gdybyśmy wzięli wszystkie te opony, które Państwo przez blisko 20 lat funkcjonowania przetworzyli, to byłaby to droga stanowiąca odległość między Ziemią a 1/3 odległości na Księżyc. To robi wrażenie i są to na pewno spektakularne wyniki. Jak doszło do powstania spółki, jak ona się rozwija na przestrzeni tych ostatnich lat i jakie są plany na przyszłość?
Faktycznie ten wynik robi wrażenie. To jest na dzień dzisiejszy prawie 20 lat pracy. Pierwszą linię uruchomiliśmy w roku 2005, jeszcze na wynajętym terenie w Przysiece Polskiej. W miarę upływu czasu te nasze moce produkcyjne zostały rozbudowywane. Rozpoczęliśmy też zbiórkę surowca, czyli kontenery, zaczęliśmy w tym kierunku inwestować i przez te kilka kolejnych lat dochodziły nam kolejne aktywa. W 2011 roku wybudowaliśmy pierwszy zakład własny w Śremie. W 2013 roku przejęliśmy od grupy PGE, czyli Polskiej Grupy Energetycznej, pierwszy zakład recyklingu, który był w Polsce budowany w Krośnie Odrzańskim. I naszym ostatnim dzieckiem to jest właśnie ten zakład, gdzie jesteśmy tutaj, wybudowany w roku 2019 zakład w Chełmie na terenie cementowni Cemex. Łącznie na dzisiaj faktycznie przerabiamy rocznie 140 tysięcy ton i przez te wszystkie lata udało się przerobić, zakładamy, że to będzie około miliona ton opon, które żeśmy przerobili w perspektywie tych 19 lat i to faktycznie robi wrażenie. Od kilka razy równie, gdybyśmy tak mogli te opony ułożyć jedna obok drugiej, to byśmy kilka razy ziemię.
Gdybyśmy je musieli ułożyć, prawda? Gdybyście Państwo tak nie zagospodarowali.
Tak, no, gdybyśmy je musieli ułożyć, dokładnie, gdybyśmy je musieli. Na szczęście nie musieliśmy tego robić. Cały czas myślimy o tym, żeby dalej się rozwijać, ale na dzień dzisiejszy to, co nam się bardzo podoba i to, z czego jesteśmy dumni, to jesteśmy na ten moment największą firmą tego typu w tej części Europy Wschodniej i drugim recyklerem w Europie. Łącznie przerabiamy prawie 5% rynku europejskiego zużytych opon, także podmiot polski jest znaczącym graczem, jeżeli chodzi o rynek europejski i z tego się bardzo cieszymy, ale to nie jest nasze ostatnie słowo.
Polskie prawo reguluje kwestię składowania zużytych opon samochodowych. Zgodnie z ustawą o odpadach zakazuje się składowania na składowisku odpadów opon i ich części. Aktualne wymagania dla odzysku to 75%, a dla recyklingu 15% masy opon, jakie zostały wprowadzone na rynek w roku poprzednim, co stanowi jedne z najniższych poziomów w Europie.
Proszę mi powiedzieć, jak wygląda polski rynek recyklingu opon? Czy ta legislacja, która jest, czy te uwarunkowania, czy te schematy, które mamy, czy one pomagają, wspierają w tym spektakularnym rozwoju, czy raczej są przeszkodą? Jak to tło ustawowe powinno być skonstruowane tak, żeby środowisko zyskiwało na tym, żeby więcej opon mogło być odzyskiwanych i poddawanych recyklingowi?
Może zacznijmy od tego, że przepisy, które dziś obowiązują, zostały uchwalone w 2002 roku. To była ustawa o odpadach i ustawa o opłacie produktowej i depozytowej. 2002 rok, czyli dokładnie 22 lata temu, przepisy wtedy, które zaczęły obowiązywać, na tamten czas były bardzo dobre, były idealnie pasujące, były ambitne do realiów, do rzeczywistości, bo trzeba pamiętać wtedy, że w tamtych czasach w Polsce dopiero pierwszy zakład recyklingu opon powstawał, to właśnie Krosno Odrzańskie, które przejęliśmy w 2013 roku, a oponami zajmowały się tylko cementownie, które spalały ten odpad i w całości, i w części.
Ambitne.
Czyli przepisy, które wtedy były uchwalane, były idealne do tamtych czasów. One nałożyły na wprowadzających obowiązek odzysku i recyklingu 75% masy opon wprowadzonych. Czyli tak obrazowo można powiedzieć, że 75% masy, którą każdy importer i producent wprowadzał, musiał poddać odzyskowi i recyklingowi. Ustawodawcy jak gdyby wymyślili sobie wspólnie z producentami opon, że ta czwarta część opony pozostaje zdarta na bieżniku.
Czyli że zniknie magicznie.
Czyli zniknie podczas eksploatacji i 25% opony nie jest poddawane żadnemu obowiązkowi. Wiadomo na dzisiaj, że to jest troszeczkę Niezgodny z prawdą przede wszystkim i jest trochę archaiczny, niedostosowany do obecnych realiów, bo na dzień dzisiejszy wiemy, że średnia masa opony, która jest utracona podczas eksploatacji, to jest w granicach 10-12%. Czyli nawet jeżeli te 12% stracimy podczas eksploatacji, to pozostałe 12-13% powinno być objęte obowiązkiem, a nie jest. Jeżeli nie jest, za to nikt nie płaci, czyli to są właśnie te opony, które gdzieś tam pojawiają się nie ma motywacji, nie ma przepisów na dzikich wysypiskach, w lasach, cały czas te opony znajdujemy, bo w takich akcjach uczestniczymy, bierzemy udział.
Nie ma motywacji, żeby...
Natomiast na dzień dzisiejszy moce wytwórcze zakładów takiego mechanicznego przetwórstwa, czyli recyklingu opon w Polsce, to jest ponad 250 tysięcy ton. I te 15% absolutnie nie przystaje do obecnych realiów. Nie? Jeżeli chodzi o przepisy, to jesteśmy na szarym końcu Europy. Mamy najniższe.
No właśnie, jak w innych państwach europejskich, w ościennych na przykład.
W ościenne państwa to nawet dochodzi do 100-110% masy wprowadzonych właśnie tytułem zadośćuczynienia temu, co było robione kiedyś, że kiedyś robiono tego mniej, to dzisiaj ustawodawcy wprowadzili przepis, że dobra, nie 100% masy wprowadzonych opon, ale musisz 110 pozbierać tych opon z rynku.
Czyli to 10% jest na te lasy, łąki, tak, żeby stamtąd
Dokładnie tak, ale nawet więcej, bo 20, bo 10% jest zdarte, czyli tak de facto oni muszą pozbierać dużo więcej niż opon wprowadzają. Polska jest jedynym krajem w Europie, gdzie te poziomy są na najniższym poziomie. No i cały czas my tutaj próbujemy
Czyli apelujemy o to, żeby te poziomy urealnić, dostosować do mocy.
w ramach, tak, dokładnie, w ramach stowarzyszenia, które powołaliśmy, to jest Polskie Stowarzyszenie Recyklerów Opon, które powołaliśmy do życia 3 lata temu, w 2021 roku, który skupia prawie 80% recyklingu mechanicznego w kraju. Apelujemy non-stop, permanentnie do wszystkich możliwych władz i do legislatorów, żeby zmienić te poziomy, dostosować do poziomów obowiązujących. Tym bardziej, że opona naprawdę jest zrobiona z materiału bardzo wymagającego, bardzo cennego surowca, który niekoniecznie musi być spalany, a dzisiaj tak to wygląda.
Jeśli chodzi o recykling opon, jakie są możliwości, co możemy robić, jak możemy robić, co może powstawać w procesie recyklingu opon?
Najbardziej rozpowszechnioną metodą recyklingu opon na świecie to jest recykling mechaniczny w temperaturze otoczenia. To jest dokładnie to, co my robimy, czyli opona poddawana jest stopniowemu rozdrabnianiu na różnego rodzaju maszynach, urządzeniach i potem następuje separacja tych wszystkich części, z których opona jest zrobiona. Opona, jak wiadomo, zbudowana jest z bardzo wymagających materiałów. Tam jest kord tekstylny do zbrojenia, czyli poliamid, poliester i kord stalowy, czyli drut, który służy do zbrojenia. Średnio to jest 50% naturalnego kauczuku i potem różnego rodzaju domieszki procesowe. Czyli to jest bardzo wymagający, specyficzny skład surowcowy, który na dzień dzisiejszy możemy odzyskać, możemy wykorzystać do produkcji nowych, wymagających wyrobów gotowych, a niekoniecznie do współspalania. A dzisiaj w Polsce najwięcej opon się właśnie spala w ramach poprzez odzysk energii, czyli w piecach cementowych.
Co byłoby najczęściej wytwarzanym wyrobem w wyniku recyklingu opon?
Na dzień dzisiejszy najczęstszym wyrobem, który wytwarzany jest na skalę europejską i światową, to jest granulat gumowy.
Jakie zastosowania?
Bardzo szerokie, od budownictwa sportowego, czyli ten program Orliki 2012, który był robiony nie tylko w Polsce, ale w całej Europie, na całym świecie. Wszystkie boiska zasypywane są z granulatu gumowego. Po drugie, wszelkiego rodzaju płyty wykładziny gumowe, które są na siłowniach, są przy placach zabaw, w McDonaldach. To wszystko jest zrobione na bazie właśnie granulatu gumowego uzyskiwanego z procesu recyklingu. Wszystkie kółka do kontenerów śmieciowych, do tych kubów, które stoją u nas w domach, one są robione w 100% z odpadu poprodukcyjnego, czyli właśnie z granulatu gumowego, który uzyskiwany jest w procesie recyklingu. I to jest bardzo duża możliwość absorpcji tego granulatu, który my produkujemy. A poza tym praktycznie co kilka miesięcy uzyskujemy informacje od naszych partnerów, którzy mają produkcję wyrobów gotowych, że wchodzą nowe produkty gumowe, gdzie może być wykorzystywany ten granulat. Także na dzień dzisiejszy te możliwości są naprawdę nieograniczone.
Popyt jest, popyt jest.
Popyt jest bardzo istotny, natomiast to, z czym się faktycznie borykamy i co widzimy na dzisiaj, to jest brak opon do możliwego zagospodarowania. My z uwagi na przepisy, które w Europie obowiązują, ściągamy prawie 30% surowca potrzebnego do produkcji z terenów poza granicy Polski, czyli Litwa, Łotwa, Estonia, Niemcy, Czechy, Słowacja. Mówiąc kolokwialnie, sprzątamy sąsiadów, nie sprzątając u siebie, bo u nas nie ma dostosowanych przepisów.
No właśnie, a jakby to było, gdybyśmy chcieli zachęcić naszych widzów do tego, żeby przynosili opony do punktów skupu, czy jest jakaś szansa, że uzyskają z tego, oprócz tego, że czyste środowisko, w którym funkcjonują i żyją, czy mają możliwość uzyskania jakichś środków finansowych, czy raczej jest tutaj z tym problem? Gdzie powinni przynosić tego typu opony?
Generalnie za każdy odpad powinien płacić zanieczyszczający, czyli wprowadzający. To jest to, o czym mówimy, wprowadzenie ROP-u, czyli tej rozszerzonej odpowiedzialności producenta, na którą wszyscy czekamy, która jest przesuwana od lat. Wprowadzenie dyrektywy odpadowej powinno to porządkować. I tak to powinno wyglądać, że ten, który wprowadza dany produkt na rynek, odpowiada za cały cykl życia tego produktu, od wprowadzenia poprzez system zbiórki, odzysku, recyklingu i użytkownik nic nie powinien za to zapłacić. Tak być powinno, ale tak nie jest niestety.
Czyli oddawać zużyte opony w momencie zakupu nowych i...
Oddawać i nie płacąc za to, tak? Nie płacąc za to, bo tak de facto koszt powinien ponosić nie użytkownik, ale ten, który wprowadza. A dzisiaj jest tak, że jeżeli chcemy oddać oponę zużytą w serwisie opon czy w zakładzie tam, gdzie wymieniamy, to musimy, my jako ludzie, społeczeństwo, za to zapłacić. 5, 10, 15, nawet 20 zł za sztukę. Jest to nie do końca zgodne z ideą tego wszystkiego, gdzie faktycznie odpowiedzialność jest przełożona na konsumenta, a nie na tego, który wprowadza. To powinna być drastyczna zmiana, ale bez zmiany przepisów tego nie zrobimy niestety.
Rozwój i uszczelnianie systemu recyklingu zużytych opon jest bez wątpienia korzystne z perspektywy środowiskowej oraz biznesowej. Pomaga zmniejszyć ilość odpadów trafiających na dzikie wysypiska śmieci oraz zaoszczędzić zasoby naturalne, takie jak ropa naftowa i guma, co bezpośrednio wpisuje się w ideę gospodarki w obiegu zamkniętym.
Proszę mi powiedzieć, bo sukces recyklu to nie tylko sama idea, koncepcja firmy, ale również specyficzne rozwiązania logistyczne, specyficzne know-how, które Państwo stale rozwijają. Gdybym mogła zapytać Pana, co to jest SODO na przykład.
SODO jest to taka platforma służąca do...
Autorska Państwa.
Autorska platforma, dokładnie, to jest służąca do odbioru opon, czyli SODA, system do odbioru opon, dokładnie byśmy tak nazwali. Kilkanaście lat temu stanęliśmy przed takim wyzwaniem, że mamy coraz więcej kontenerów, mamy coraz więcej samochodów, mamy coraz więcej punktów, gdzie te kontenery nasze stoją, natomiast nie mamy systemu logistycznego, który jest w stanie tym kierować, nadzorować i który spaja interesy nasze i klientów. SODA powstało jak gdyby z konieczności, żebyśmy mogli synchronizować działania tam, gdzie te opony są, odpady powstają i nasze działania logistyczne. Ta platforma serwisowa, logistyczna działa w sposób bardzo prosty, intuicyjny. Wszyscy ci, którzy są chętni, mają dostęp do takiej platformy, muszą się tylko oczywiście zalogować. Poprzez system są zlecane zlecenia na odbiór opon i nasz dział logistyczny już potem realizuje i kontaktuje z tymi klientami i te odbiory opon są realizowane. Generalnie ta platforma bardzo mocno pomogła nam w takiej systematycznej pracy i w uzyskiwaniu informacji, ile tych opon właśnie do nas zjeżdża, gdzie kontenery stoją i na dzień dzisiejszy no to jest system, którego jesteśmy bardzo mocno zadowoleni i cały czas ten system będziemy rozwijać.
Czy można powiedzieć taka logistyka odzysku w czystej postaci, to co w ramach drogi komiwojażera dystrybutorzy wykorzystywali do dostarczania swoich produktów do konsumentów, w tej chwili wykorzystujemy również, żeby odzyskiwać surowce i domykać pętlę łańcucha dostaw.
W drugą stronę.
Mamy również w Państwa portfelu coś takiego jak Smapol. Czym jest Smapol?
Smapol jest to dodatek innowacyjny do masy SMA, czyli do masy asfaltowej. Jest to dodatek, który żeśmy opracowali jako jedyny na świecie. To jest właśnie coś ciekawego. Jako jedyny na świecie udało nam się uzyskać produkt, który ma na dzień dzisiejszy krajową ocenę techniczną, jest produktem budowlanym pełnowartościowym, mamy zatwierdzone atesty. Jest to produkt, który jest uzyskiwany u nas w 100% odpadu. Kord tekstylny, czyli to, co służy do zbrojenia przede wszystkim opon diagonalnych, rolniczych i opon osobowych, czyli poliamid i poliester. My w procesie recyklingu mechanicznego musimy odzyskać, żeby granulat, który potem sprzedajemy do naszych konsumentów, był pozbawiony zanieczyszczeń, między innymi tego kordu tekstylnego. Z tego kordu tekstylnego uzyskujemy właśnie ten dodatek Smapol, dodajemy tam dodatki procesowe, różnego rodzaju uszlachetniacze, peletujemy to Właśnie jedyna linia do produkcji Smapola jest w Chełmie. Kolejnym etapem naszego rozwoju to jest multiplikacja tych technologii. Ten dodatek Smapol jest tutaj produkowany i później wykorzystywany jest przez firmy drogowe, które robią asfalt modyfikowany między innymi gumą i takie asfalty mają dużo lepsze parametry i właściwości w stosunku do tych asfaltów tradycyjnych.
Podobno zainteresowali się tym produktem Hindusi.
Tak, jest to kierunek bardzo nieoczywisty. My nigdy nie myśleliśmy o tym, że Indie będą dla nas takim nie pilotażem, ale kierunkiem docelowym, który na dzień dzisiejszy praktycznie generuje większość sprzedaży tego dodatku Smapol. Jesteśmy po kilku wizytach w Indiach. Mieliśmy tam robione testy i badania w ich laboratoria. Zostały już położone odcinki dróg z dodatkiem tego naszego dodatku innowacyjnego Smapol i na dzień dzisiejszy mamy podpisaną umowę z Hindusami. Sprzedaż już pełnokontenerowa do Hindusów bardzo mocno się rozwija. Widać, że ten kierunek jest dla nas bardzo obiecujący, o czym w ogóle nigdy żeśmy nie myśleli. Indie w ogóle na dzisiaj to jest kraj, który się najszybciej rozwija. Tam jest krajem najbardziej zaludnionym, 1 400 000 000 ludzi. Bardzo dużo ma do zrobienia, jeżeli chodzi o infrastrukturę dróg.
Tak, 240 km pokonuje się w 8 godzin, więc z pewnością.
Dokładnie tak. I mają idealne rozwiązania na to, żeby właśnie ten nasz dodatek pomógł im te drogi budować lepsze, z dużym okresem żywotności. Tam mają bardzo pragmatyczne podejście do tego wszystkiego, nam się to bardzo podoba. Natomiast jedynym problemem jest odległość i tutaj teraz myślimy nad tym, jak to zrobić, żeby podobne technologie, które są u nas, można było zmultiplikować też w Indiach, bo tam również są recyklerzy opon, tam również powstaje ten korteks tym zanieczyszczony. Trzeba tylko tak zrobić, żeby ten dodatek mógł być w części albo w całości produkowany na rynkach lokalnych.
To jest imponujące, że przygotowując się do tego odcinka zauważyliśmy, że Państwa firma również bardzo mocno zwraca uwagę na ślad węglowy i to jest kolejny dowód na to, że faktycznie Państwo o tym myślą i starają się go redukować. Ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego rozwiązania i bardzo serdecznie Panu gratuluję. To jest imponujące, jeśli chodzi o ten kierunek rozwoju.
My pokazujemy Europie i światu, jak można z odpadu zrobić produkt i jeszcze na tym zarobić. Jest to bardzo interesujące. Mamy na dzisiaj bardzo dużo zgłoszeń chętnych do tego, żeby takie technologie mogły być multiplikowane w poszczególnych krajach. Zakładamy, że w perspektywie najbliższych, no może 2-3 lat, kilkanaście takich zakładów powstanie lokalnie, gdzie właśnie będzie mogło być produkowany ten dodatek Smapol i dodawany lokalnie, bo to powinno być lokalnie robione, to nie możemy tego wozić na tysiące kilometrów, właśnie z uwagi na ślad węglowy, na to, o czym mówimy. Z jednej strony dbamy o środowisko, a z drugiej strony będziemy próbowali jakoś to zakłamywać. To powinno być robione lokalnie, tam gdzie ten odpad powstaje, a ten odpad powstaje na całym świecie.
Panie prezesie, jedno z ostatnich pytań, jeśli chodzi o edukację ekologiczną. W jaki sposób firma stara się edukować i stara się upowszechniać ten problem konieczności recyklingu opon i zawracania ich ze środowiska?
Mamy podpisane umowy i porozumienie z kilkoma szkołami średnimi w Śrebie i w Środzie Wielkopolskiej, gdzie realizujemy różnego rodzaju projekty wspólnie, umożliwiamy odbycie praktyk, Zwiedzanie zakładów, edukujemy, pokazujemy, jak wygląda proces recyklingu.
No to też jest taka inspiracja dla młodych ludzi, jeśli chodzi o wybór ścieżki zawodowej. No mają tutaj szansę oglądać najnowsze rozwiązania, jeśli chodzi o technologię, brać udział w tym, tworzyć, tak?
Nie ukrywam, że nam też na tym zależy. Liczymy na to, że wśród tych osób, które do nas przychodzą dzisiaj na wycieczki czy na praktyki, za kilka lat będziemy mogli poszerzyć grono współpracowników, bo jak najbardziej tak.
Jeśli chodzi o edukację ekologiczną, słyszałam, że będą Państwo rozpoczynać współpracę edukacyjną na uczelni wyższej, na warszawskiej SGGW. Tam będą Państwo prowadzić moduł ekokonsulting i edukacja ekologiczna. O czym będziecie Państwo chcieli powiedzieć studentom w ramach tych zajęć i czego będą mogli się nauczyć?
Dokładnie tak. To będzie coś, co będzie mogło być skierowane już do tej młodzieży bardziej wyedukowanej, gdzie będziemy mogli pokazać wszystkie procesy recyklingu, które na każdym etapie, co dzieje z tym odpadem, i będziemy chcieli zainteresować też przede wszystkim nowymi produktami, bo nam też zależy na tym, żeby młodzież, studenci, którzy mają mnóstwo pomysłów, nie mają otwarte głowy, mogli pomyśleć nad tym, co dalej można zrobić z tymi odpadami, jak dalej te odpady można przetworzyć, bo uważamy, że ograniczeniem jest tylko nasza głowa i jeżeli będziemy mieli dostęp do tych ludzi i pokażemy im wstępne możliwości, to oni są w stanie wykreować coś, czego być może dzisiaj nawet nie wiemy, bo naprawdę opona składa się z tak drogocennych elementów i zbudowana jest z tylu tych różnych materiałów, że warto nad tym się zastanowić, w jaki sposób to wszystko tam jest, co tam jest istotnego, można by było zawrócić z powrotem do gospodarki. I na to liczymy właśnie, że ta współpraca będzie w ten sposób wyglądała. Młodzi ludzie są bardzo kreatywni i otwarci, a czasami nam tego brakuje.
No tutaj widzimy też bardzo dużą otwartość ze strony firmy, więc trzymamy mocno kciuki i życzymy, żeby te aspekty edukacyjne też się rozwijały w firmie jako uzupełnienie.
Dziękujemy bardzo. Na to liczymy.
No dobrze, a jeśli chodzi o współpracę z pierwszym na świecie teatrem ekologicznym Bohema House, bo tutaj, że tak powiem, mam wiedzę u źródła, podobno będą Państwo dostarczać scenografię do pewnej sztuki.
Tak, pan Sebastian Fabiański zaprosił nas do tego. To jest dla nas ogromne przeżycie, nowe doświadczenie. Liczymy na stałą współpracę i uważamy, że to będzie coś, co będzie dla nas nowym wyzwaniem, ale też nową możliwością pokazania tego, co dzieje się z oponami. Sami jesteśmy ciekawi tego przedstawienia. Wiemy, że premiera odbędzie się 27 lipca w Teatrze Bohemia na Białołęce. Tak, serdecznie zapraszamy. Nie możemy się już doczekać.
No tak, i tam w Bohema House pokazujemy postapokaliptyczną wizję świata, gdzie zalegają te opony, gdzie po horyzont mamy porozrzucane różnego rodzaju elektrośmieci i zanieczyszczone środowisko i pokazujemy to wszystko po to właśnie, żeby przestrzec przed takim scenariuszem i aby uchronić nas, żeby zadbać o nasze zdrowie środowiskowe, żeby wszystkim żyło się lepiej.
Dokładnie tak.
Panie prezesie, to była bardzo interesująca rozmowa, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Za te wszystkie informacje, za tą wiedzę, za to, że Państwo tak szeroko dzielą się swoimi osiągnięciami. Bardzo mocno trzymamy kciuki, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tych sukcesów. No i jeśli Pan pozwoli, będziemy obserwować, podziwiać.
Dziękuję bardzo Pani Kasiu, dziękuję wszystkim. Zachęcam do oglądania tego odcinka, jak pozostałych. I też trzymam kciuki za rozwój projektu.
Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Recykling opon stanowi kluczowy element dbałości o środowisko i zagospodarowywania odpadów. Powinniśmy zadbać również o poprawę legislacji, o wzrost poziomów odzysku i recyklingu, jeśli chodzi o odpady poużytkowe. I dowiedzieliśmy się również dzisiaj, że należy edukować społeczeństwo w zakresie, gdzie i w jaki sposób powinniśmy oddawać zużyte opony. To wszystko w odcinku Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce, który pomagał mi realizować Kubuś, recyklowy pies, który na co dzień pracuje tutaj na rzecz ochrony środowiska. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zaprasza Kuba, zapraszam również ja. Lajkujcie, subskrybujcie i oglądajcie nasze edukacyjne odcinki Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce.